No zobaczcie, wezmę przez polaroidy. O, widać. Patrzcie, jaka woda maluteńka na rzece jest. To jest strasznie malutka woda. No. Witam serdecznie na kanale Primanki. Dzisiaj w końcu znowu nad rzeczką piękną udało się wyrwać. Także kolejny odcinek Letnia Troć 2021, czyli odcinek czwarty. U nas woda oczywiście standardowo, maluteńka, tak? W całej Polsce gdzieś tam podtapia, gdzieś po wodzie coś. U nas woda symboliczna, od wiosny się trzyma. No ale no to nic, to jest taka pora roku, że będzie woda mała. Ta ryba powinna, pojedynczo, pojedynczo, ale powinna wchodzić. Chociaż takie zbyt optymistyczne wieści nie są, bo zawody były akurat teraz w weekend. No i padła chyba też jedna ryba tylko, także no szaleństwa nie ma. No ale pochodzę, porzucam i pytaliście w komentarzach, o co chodzi, że ja tą błystkę tak prowadzę inaczej. Nie ciągnę jednostajnie, tak tylko inaczej prowadzę. To chwilę sobie porzucam i w międzyczasie pokażę Wam, o co z tym chodzi. Trzeba się niestety znowu będzie przedzierać przez habryzie. No, takie niestety życie trociarza. Trawy, nie trawy, no latem to niestety. Zimą się chodzi jak pan. Chociaż też czasami jak śniegu dosypie, to trzeba też uważać na te dziury bobrowe i tak dalej. No ale zimą to się chodzi, ale latem no niestety. Zwłaszcza jak rzeka niedeptana mocno. No, w tym roku mała woda wszędzie. I tak ludzie sobie trochę jakby odpuścili, no. Odpuścili, nie odpuścili, no ciężko powiedzieć, ale nie chodzone tak mocno.
Na takiej płyciźnie to takie miejsce to wręcz luksusowe. Tylko że pod krzaczkami bezpośrednio rośnie zielsko i dlatego nie wrzucam tam w krzaki. Ale tu jest taki korytarz między zielskami. I tak staram się tu manewrować, przeprowadzać. Ryby mogą stać po prostu pod zielskiem. Nawet z doświadczenia wiem, że latem wolą stać pod zielskiem nawet na płytkiej wodzie niż w jakichś jamach. Mają bezpieczniej. Pogoda jest wymarzona na trocie. Gdyby kapkę woda była wyższa, ciemniejsza, to też inaczej. Ale z tego co wiem, to nie idą za bardzo. Pojedyncze sztuki jakieś. Nie chcą iść i koniec. Taki rok jest. W tym roku ani zimą ryb nie było tyle, ani teraz latem. No, branie miałem. A co to było? Jakiś pstrążek może. Se puknął tak. Nie powtórzy już. Pstrążek chyba jakiś. No tu ciężko, żeby powtarzały, bo on wyskoczy spod zielska, albo weźmie, albo puknie i koniec, chowa się. No tam jeszcze mam takie ze dwa miejsca fajne swoje. Tylko pytanie, jak to będzie zarośnięte. Czy to będzie tak jak tu zarośnięte w pizdu, czy tak będzie trochę mniej. No ale idę, już przyjechałem, to idę. Jeszcze tam kawałek zajdę sobie na swoje stanowiska. Ojej, oj, oj. Same obchodzenie. Dobrze, mam jajeczka ugotowane, zaraz se zjem chyba. Przerwa techniczna będzie. Tu się nie wlezie. Tu się nie wlezie.
No. Tu się może wlezie. Oj, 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 ciężko się chodzi, ciężko. Tak, tu sobie zjem, bo tam widzę ładne drzewka powaliło. To będą fajne miejsca. Zjem sobie, odpocznę i startuję tam. Tu jest płycizna, to niech se będzie. A tam będą jakieś jamki chociaż w tamtych drzewach. Śniadanie, śniadanie, to podstawa. Myślałem, że nie wziąłem, ale wziąłem. Siedzi. A to co to? Jakiś pstrąg. Chodź, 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 pokaż się to, chociaż będzie ryba jakaś. I to tęczowy. O. I to tęczowy. Pokaż się tutaj, pochwal się, jak wyglądasz. No. No i już jestem bardzo zadowolony. Pierwsza ryba wpadła, tęczak taki nie za duży, ale pierwsza ryba już jest, także już się będzie łowiło całkowicie inaczej, nie? Jeszcze mam tu kawałek do zejścia. Próbuję dalej. No, zimorodek przeleciał. Niby to dobry znak dla trociarzy. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Mała woda jest, ale ja i tak na tej małej wodzie lubię chodzić, bo wtedy zobaczę, jak wygląda rzeka. Mniej więcej zapamiętam sobie niektóre miejsca i tak dalej. I wtedy na wyższej wodzie już mniej więcej miejscówki mam, jakieś dołki, jakieś coś mam po prostu zarejestrowane, to co zapamiętam. I inaczej się łowi, tak? Trzeba poznać rzekę odcinkami i poznać ten dany odcinek danego roku. Wtedy jest całkiem, całkiem inne łowienie. To jakoś się chyba wchodziło.
Ale miejsca piękne. Pytaliście mnie, jak prowadzę błystkę, że nie zwijam cały czas, tylko zakręcę i przystanę. No to już Wam pokazuję, o co tutaj chodzi. Błystkę dobieram zawsze tak do nurtu, żeby jak ją trzymam w nurcie, żeby ona po prostu pomalutku, pomalutku sobie podała, jak ją trzymam po prostu. I tak, rzucam, pozwalam jej trochę utonąć, startuję. Ona tak jakby podwijam troszeczkę, ona się troszeczkę podnosi, przytrzymuję. Jak przytrzymuję, ona delikatnie opada, kijem troszeczkę ją podciągam i wtedy podkręcam. Jak podkręcam, znowu się troszeczkę podnosi, przytrzymuję i ona delikatnie sobie opada. I to taki ruch jest według mnie fajny, prowokujący. Nie, że zwijam cały czas na szybkiego, no chyba że idę po prostu w górę łowię, nie? Ale tak w dół to widzicie, o, zakręcę, przytrzymam, zakręcę, przytrzymam. Ona sobie chodzi też tak góra-dół, nie tylko w poziomie, że się kręci, ale chodzi góra, góra, dół. Tu to właśnie kawał trzeba obejść znowu. Trawy, takie trawy. Nie wiem, czy tu jakieś wejście. A tu zwierzyna se zrobiła. Najprawdopodobniej. Tylko zwierzyna. Sobie od razu plum do wody i zadowoleni są stworzonka. Tam, bo tu gdzie tu łowić, jak tu nie ma gdzie łowić. Ale zrobię stanowisko może. To będę miał na przyszłość ten. O, tak to już ryba spłoszona. Na takiej wodzie to nie wierzę, że nie spłoszona. Kurde, tych pnącza jakieś tu rosną jeszcze dodatkowe. Dobra. Już tak można se rzucać chociaż. No ale to stanowisko na przyszłość, bo na teraz to niestety za dużo chyba zamieszania było.
No niestety, zobaczcie, co to przede mną jest. Nic, nawet zwierzaki tutaj nie przedeptały za bardzo. Nie ma dojścia już do wody nawet, nie? Także... Oj. Także będę kończył na dzisiaj. Po tych trawach się umordowałem. No nie ma jak do rzeki dojść tutaj już niestety, kurczę. Muszę wziąć sobie, mam taki sierp, dospawam śrubę do niego i sztycę wezmę. I następnym razem jak przyjadę tutaj, to sobie stanowiska takie powycinam, żeby można było po prostu dojść do rzeki, jakieś rzuty zrobić, bo jest pozarastane strasznie, niechodzone i no niestety nie da się za bardzo dalej iść. Jeszcze jakby coś się działo więcej, jakby no jakieś czutkę taką na trocie jakbym miał, to jeszcze bym poszedł, no ale troci ni widu, ni słychu, także odpuszczę sobie. No chociaż pokazałem wam, o co chodziło z tą błystką, no i jakoś tam jednego pstrążka złowiłem. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, komentujcie. Bardzo mnie cieszą właśnie wasze komentarze. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.